Pakt w sprawie relokacji imigrantów podpisany. Brawo! Brawo lewacy, kurwa! Brawo wyborcy koalicji Lewicy. No na pewno będziecie bardzo zadowoleni, gdy później będą was po prostu zaczepiać. Na ulicy, albo w autobusach, tramwajach, albo w sklepach, w galeriach handlowych. No, wy nawet jeszcze nie wiecie, co to w ogóle będzie. Ja mieszkałem za granicą, wiem, jak mnie ci imigranci, jak mnie atakowali i czepiali się mnie. Także ja wiem, po prostu jestem na żywym organizmie po prostu, no po prostu doświadczyłem tego. Także, no teraz, słuchajcie, ale teraz tak przemawiam tutaj do inteligencji, do osób inteligentnych, które nie zgadzają się z tym paktem imigracyjnym, no po prostu musimy coś zrobić. No, zachęcam do dyskusji w komentarzach, co robimy, no bo to absolutnie tego nie zgadzamy się na to. To, że Tusk rządzi, to też absolutnie po prostu nie godzimy się na to. No co robimy? No bo czas po prostu wyjść już i zacząć protestować, bo to już nie są żarty. Oglądałem na TikToku filmy z Patrykiem Jakim, który właśnie jakąś tam dziennikarka z TVN-u próbowała z nim wywiad przeprowadzić, co chwilę go atakowała. Ona dostała takie polecenie, taki prikaz, żeby go właśnie zaatakować za wszystko, co związane właśnie jest z jakimś tam spotem wyborczym w sprawie imigrantów. Nie widziałem tego spotu, ale nie muszę go oglądać, bo sam, tak jak mówiłem przed chwilą, mam doświadczenie w tym temacie, no więc atakowała go i powiem wam, o ile ja PiSu nie uznaję, nienawidzę, bo to jest bardzo podobna partia, jeśli chodzi o szkodliwość, co i Platforma, i Lewica, i ta Trzecia Droga Hołowni, to nie wiem, czy temu Patrykowi Jakiemu można ufać, no. Gość mówi z sensem, ale no naprawdę nie wiem, czy można mu ufać, czy w ogóle PiSowi można ufać. No Kaczyński, no już źle mu nie życzę, też zresztą go nie lubię, ale długo nie pożyje i ktoś niedługo ten PiS cały przejmie, tak? Czy ten Jaki, czy Morawiecki, czy ktoś inny, no. Czy tym ludziom można ufać, czy to jest też kolejna no, podpucha, żeby ludzie myśleli, że mają wybór między PiS-em a Platformą, a tak naprawdę jest to jedno wielkie gówno i to jest to samo. Nie wiem, po prostu Korwin też żyć wiecznie nie będzie. Mimo że też mnie wkurwił wielokrotnie, to też trzeba znaleźć kogoś, kogo tutaj trzeba popierać, żeby walczył o naszą wolność. No albo my będziemy tutaj walczyć o naszą wolność. Jak widzieliście, parę dni temu nagrałem właśnie film o tym, na TikToku był i na YouTubie, o tym, że Ministerstwo Edukacji Narodowej wprowadziło propozycję zmiany projektu nauczania dzieci i tam miało być usunięte kilka wzmianek właśnie o Niemcach przed II wojną, o Wołyniu i O Pileckim, który miał być usunięty z nauczania. No i jeszcze parę innych rzeczy, o których po prostu na tym filmie tych rzeczy nie przeczytałem. I wiecie co? Ten film miał ponad 200 tysięcy wyświetleń na TikToku. Od dawna nie miałem takich dobrych zasięgów i wyświetleń i wiecie co? Wczoraj został skasowany. Ale zgłosiłem się do TikToka, odwołanie zrobiłem i został przywrócony ten film i nadal jest popularny. Także lewacy, jak widzicie, próbują walczyć w każdy sposób, próbują nas wyciszyć. Nas, ludzi inteligentnych, którzy myślą zdroworozsądkowo, próbują nas wyciszyć, po prostu stłamsić, że w ogóle to, co my mówimy, albo próbujemy te ich kłamstwa i manipulacje tak jakby wywlec, pokazać ludziom, to próbują nas ściszyć, zamilczeć, żeby tego nie było. I mój film został przywrócony, bo zgłosiłem się właśnie do TikToka o wyjaśnienie i film został przywrócony, także gówno możecie mi teraz zrobić lewacy, już drugi raz tego filmu nie zablokujecie. <laughs> Właśnie. No, widzicie teraz, co się dzieje, po prostu lewactwo próbuje nas zagłuszyć. Tak, więc my nie możemy się tutaj dawać, bo to wojna jest po prostu teraz taka tutaj, no. Nie możemy się dać. Chcą nam wcisnąć imigrantów, chcą nam historię zmienić, chcą nam zakazać jazdy samochodami spalinowymi i wiele, wiele, wiele jeszcze innych rzeczy. Coraz wyższe podatki, coraz wyższe mandaty, coraz gorsza sytuacja w szkolnictwie, coraz gorsza sytuacja w służbie zdrowia. Ile firm poupadało w 2020 i 2021 roku przez te lockdowny, zamykanie, tak? Także czas się obudzić i proszę tutaj pisać w komentarzach, jakie macie propozycje, bo ja też tutaj nie będę wodzem i tutaj wszystkich tutaj z wszystkimi sterował, no bo ja przecież no też jestem skromną osobą, ja nie potrafię tego zrobić, tak? Ale musimy zacząć działać, bo to już po prostu przechodzi pewne granice tutaj. Nie ma co się tutaj uśmiechać, ja tak się uśmiecham szyderczo, no ale to już kurde. To nie jest, wszystko to idzie nie w takim kierunku, jak ja bym chciał teraz, czy lat 5, 10, 15, 20, czy nawet jak byłem dzieckiem w 90. latach. Wszystko idzie nie w takim kierunku, jakbym ja sobie tego życzył, albo wymarzył, albo jakbym ja to widział. Wszystko idzie w kierunku lewackim, a to bardzo źle. No, także poruszyłem wiele wątków. No, tutaj zapraszam do udzielania się i zaczynamy coś działać po prostu ludzie, no bo to już nie są żarty to, co oni robią po prostu. Czekają, próbują nas wyciszyć, stłamsić, zmęczyć nas, a gdy będziemy już starzy, to młode pokolenie dorośnie i będzie takie zlewaczałe, głupie. No, to już nie są żarty, kurwa. No, Polacy tu rządzą.